Za nami kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku już po raz dziewiętnasty na ulicach całej Polski wolontariusze z puszkami zbierali pieniądze, a na dziesiątkach scen pojawili się artyści. Zebrane datki będą przeznaczone na zakup sprzętu dla dzieci z chorobami urologicznymi i nefrologicznymi. Nie tylko stolice województw organizują huczne finały. Ciekawie jest również w mniejszych miejscowościach, takich jak Łańcut. Zaczęło się od meczu na hali tamtejszego Mosiru. W turnieju piłki nożnej o puchar burmistrza Łańcuta i prezesa firmy Transsystem mierzyli się pracownicy Urzędu Marszałkowskiego z Rzeszowa, łańcuckiej policji, samorządowcy oraz przedstawiciele lokalnych firm. Najlepsi okazali się zawodnicy Bispolu, zakładu produkującego świece. Uczestnikom turnieju przygrywała łańcucka orkiestra Dęta. Z kolei w salonie fryzjerskim House of Beauty przy Placu Sobieskiego wszyscy pracownicy strzygli klientów w zamian za datki wspomagające fundację Jurka Owsiaka. Dużo radości sprawiła dzieciom możliwość malowania twarzy. W sumie w tegorocznym finale brało udział sto trzydzieści jeden salonów fryzjerskich w całym kraju. Centrum łańcuckiej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy był Miejski Dom Kultury. Około dwustu wolontariuszy z miasta i okolicznych miejscowości miało tam swój główny sztab. Na scenie pojawiło się wielu wykonawców, zespoły taneczne i muzyczne oraz indywidualni artyści. W trakcie siedmiogodzinnego koncertu wystąpił między innymi zespół Rytm, Gracja, Natalia i Patrycja Pera z Centrum Sztuki Wokalnej z Rzeszowa, Kompania Country i Cichociemni. Łańcucki radny Krzysztof Szczepanik o osiemnastej poprowadził licytację gadżetów Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy oraz rzeczy przekazanych przez różne instytucje, takie jak Galeria Marzenie i Miejski Dom Kultury w Łańcucie, Burmistrz Miasta Łańcuta, Starosta Powiatu Łańcuckiego, Komenda Policji, Straży Pożarnej w Łańcucie oraz Centrum Medyczne, a także osoby prywatne. Sala Łańcuckiego Domu Kultury była wypełniona po brzegi, a mieszkańcy nie szczędzili pieniędzy na pomoc dzieciom. Teraz pozostaje tylko liczyć datki i czekać na następny finał.
Nie chcecie.